Sharon Williams obudziła się, bo jasny promień słońca, prześlizgując się przez luźno zasunięte zasłony, zatrzymał się w okolicy jej twarzy. Kobieta nieco się skrzywiła, po czym z westchnieniem utkwiła wzrok w zegarze wiszącym na ścianie. Już dziewiąta, jak ten czas szybko leci, pomyślała Sharon i próbowała wstać z łóżka. Uświadomienie sobie własnej bezradności sprawiło, że chora kobieta zrezygnowała z tego przedsięwzięcia. Sharon była przykuta do łóżka od blisko roku, ale wciąż nie mogła przyzwyczaić się do swojej niepełnosprawności. Każdego dnia wspominała czasy, kiedy była jeszcze zdrowa i cieszyła się życiem. Dlaczego to wszystko? Pomyślała Sharon, ocierając kolejne łzy. Kobieta była bardzo zgorzkniała z powodu tego, że nie mogła w pełni zadbać o siebie i była zmuszona zwrócić się o pomoc do męża. Teraz, by wstać z łóżka, musiała poradzić sobie z narastającą rozpaczą i zawołać Alfreda. Kochanie, wstałaś już? Pomóż mi proszę! W odpowiedzi na słowa Sharon z sąsiedniego pokoju rozległo się niezadowolone westchnienie jej męża, które po chwili zastąpiło szuranie kapci po podłodze. Idę, idę, nie musisz tak krzyczeć. Zresztą nigdzie się nie spieszysz, powiedział Alfred, otwierając drzwi do sypialni. Zebrawszy się w sobie, Sharon celowo zignorowała uwagę męża, aby nie wzniecać awantury od samego rana. Od dawna wiedziała, że Alfred stał się zimny i praktycznie przestał zwracać na nią uwagę. Najczęściej chodził ponury, przybierając jedynie maskę sympatii i troski. Oczywiście wcześniej wszystko wyglądało inaczej, ale to była już przeszłość. Zdając sobie sprawę, że Alfred najprawdopodobniej niechętnie się nią opiekuje, Sharon wielokrotnie proponowała zatrudnienie pielęgniarki lub gospodyni. W odpowiedzi na to mąż zacisnął drażliwie usta i powiedział: Po co nam pielęgniarka, skoro sam doskonale sobie ze wszystkim radzę? Poza tym musimy teraz oszczędzać. Twoje leczenie wymaga dużych nakładów i znacznie uderza nas po kieszeni. Sharon była bardzo urażona faktem, że mąż wyliczał jej kwoty za walkę o własne zdrowie. Wszyscy, którzy znali chorą osobiście, zdawali sobie doskonale sprawę, że wszystko w życiu osiągnęła własną ciężką pracą. Rodzice Sharon byli w biedzie, dlatego jej dzieciństwo trudno było nazwać kolorowym. Często musiała nosić ubrania po kuzynce, która mieszkała w sąsiednim budynku i uważała się za najmodniejszą dziewczynę w okolicy. W szkole Sharon osiągała doskonałe wyniki, co według nauczycieli dawało jej szansę na zdobycie dobrego wykształcenia w przyszłości. Przewidywania nauczycieli się spełniły i dziewczyna wstąpiła na uniwersytet. Po uzyskaniu dyplomu z ekonomii Sharon na czas zaczęła działać i weszła do biznesu.
Oczywiście pierwsze kroki w handlu okazały się dla niej najtrudniejsze i przynosiły minimalny zysk. Już w wieku trzydziestu lat Sharon udało się mocno stanąć na nogi i osiągnąć takie wyżyny, o których inni mogli tylko pomarzyć. Jednocześnie osiągając niezależność finansową, wcale nie była uparta czy arogancka. Znajomi i przyjaciele Sharon wiedzieli, że zawsze pomoże im w trudnych chwilach i nigdy nie pozostawi bliskiej jej osoby samej z problemami. W wieku trzydziestu dwóch lat miała już własny samochód, którym lubiła jeździć i wychodziło jej to całkiem nieźle. Na widok elegancko ubranej piękności siedzącej za kierownicą najnowszej modyfikacji sedana, mężczyźni odwracali się i z zazdrością kręcili głowami. Jednocześnie niewiele osób wiedziało, ile wysiłku i energii musiała włożyć w to wszystko Sharon Williams, aby wspiąć się na szczyt finansowego Olimpu. Pewnego razu podczas podróży służbowej do sąsiedniego miasta Sharon przebiła oponę i nie wiedząc, jak ją naprawić, zatrzymała się na poboczu drogi. Włączając światła awaryjne, kobieta liczyła na pomoc przejeżdżających obok niej kierowców. Niestety ruch na tym odcinku trasy był niewielki i Sharon musiała stać blisko pół godziny, zanim kierowca poobijanego pick-upa odpowiedział na jej wołanie o pomoc. Okazało się, że był to młody chłopak o imieniu Alfred, który od razu zwrócił uwagę na atrakcyjną, bogatą kobietę. Sądząc po jego wyglądzie, mieszkał na jednej z pobliskich farm. Alfred wymienił koło tak szybko, że Sharon w impulsie wdzięczności zapłaciła facetowi kwotę kilkakrotnie przekraczającą standardy w tego typu sytuacjach. To za twoją pomoc, weź, szczerze na to zasłużyłeś, powiedziała młoda kobieta. Kierowca pick-upa uśmiechnął się i wziął pieniądze. W tym momencie Sharon coś do niego poczuła. Tego dnia nie dotarła na negocjacje biznesowe. Zamiast tego postanowiła oprowadzić Alfreda po swoim rodzinnym mieście, a nawet zabrać go do restauracji. Nie był to jednak kaprys bogatej kobiety, która znalazła sobie rozrywkę w osobie biednego farmera. Co więcej, Alfred okazał się dość doświadczony, miał już za sobą nieudane związki i bolesny rozwód. Ich romans ku zaskoczeniu znajomych i przyjaciół młodej bizneswoman zaczął się gwałtownie i namiętnie. W tym czasie Sharon nie miała już rodziców i tylko jej najlepsza przyjaciółka Amanda mogła udzielić jej tradycyjnej rady. Po co ci ten facet? Uwierz mi, pobawi się tobą i odejdzie. Coś tak czuję. Zaślepiona miłością Sharon nadal wierzyła w uczucia Alfreda, który otaczał ją troską i czułością. Chodzili ze sobą około sześciu miesięcy, po czym zorganizowali skromne wesele.
W tym czasie Alfred praktycznie nie pracował, utrzymywał się z pieniędzy żony. Wszystko szło dobrze, dopóki Sharon nie dowiedziała się, że dopadła ją ciężka choroba. Najgorsze było to, że mimo szeregu badań lekarskich specjaliści nie byli w stanie ustalić przyczyn choroby. Podobno był to nowotwór, ale trudno powiedzieć dokładniej. Nieszczęsna kobieta spędziła w klinice około miesiąca, opuszczając placówkę ze łzami w oczach. Po wypisie lekarz poradził jej, by nie traciła ducha i skontaktowała się z jedną z nowojorskich klinik w celu uzgodnienia kwestii operacji. Tanio raczej nie będzie, ale z drugiej strony, jak rozumiem, nie ma pani problemów z pieniędzmi. Proszę to przemyśleć, rzucił lekarz. W odpowiedzi Sharon tylko pokręciła głową i żegnając się wyszła z gabinetu. Faktem było, że wiadomość o możliwej operacji wcale jej nie pocieszyła, bo smutek zdominował jej nastrój. Na dodatek Alfred, dowiedziawszy się o diagnozie postawionej żonie, od razu stracił zainteresowanie nią i zaczął zachowywać się w dotychczas nieznany sposób. Na początku nawet starał się opiekować Sharon, potem jednak zaczął coraz częściej zostawiać ją samą w pustym domu, znikając na różnych przyjęciach i spotkaniach. Tak się złożyło, że podczas pobytu żony w szpitalu Alfred przejął wszystkie sprawy związane z jej biznesem. Jednocześnie stanowczo odradzał Sharon operację, nazywając ją nieuzasadnionym ryzykiem i stratą pieniędzy. W tym czasie jego żona, cicho płacząc, leżała w łóżku i wspominała swoją przeszłość. Urażona postawą męża Sharon pogrążyła się w otchłani depresji, z której bardzo trudno było jej się wydostać. Czas mijał, a kalendarz nieustannie o tym przypominał. Biedna Sharon coraz bardziej podupadała na zdrowiu, ale pewnego dnia otrzymała dziwną wiadomość na jednym z komunikatorów. Autorem tej wiadomości okazał się jej dawny kolega z klasy, który był w niej zakochany od czasów liceum. Wtedy, wiele lat temu, Bill Harris zawsze nosił plecak Sharon, częstował ją lunchem, wręczał kwiaty zerwane z klombu w pobliżu ratusza. Niestety szkolna miłość rzadko prowadzi do czegoś poważnego i ten przypadek nie był wyjątkiem. W dorosłym życiu Bill Harris przypadkowo dowiedział się o kłopotach, które spotkały Sharon i postanowił jej pomóc. Na początku po prostu pisał i dzwonił do niej codziennie. Potem zaczął od czasu do czasu odwiedzać Sharon i kupować jej niezbędne lekarstwa i produkty. Prawdopodobnie gdyby nie Bill, chora kobieta nie byłaby w stanie wydostać się z depresji i załamania. Czas mijał, a Alfred coraz bardziej oddalał się od żony, całkowicie przejmując zarządzanie jej firmą. Rządził tam nie samodzielnie, ale z pomocą pewnej asystentki o imieniu Ashley, która stała się jego kochanką. Zaczęła często odwiedzać ich w domu, tłumacząc swoje wizyty sprawami biznesowymi.
Pewnego dnia Sharon przypadkowo stała się świadkiem rozmowy między Ashley i Alfredem, będąc w pokoju. Oczywiście Sharon nie lubiła podsłuchiwać, ale ta rozmowa wydała jej się zbyt dziwna. Powiedz mi, Alfred, jak długo mam czekać? Tydzień, miesiąc, rok? Kiedy mogę się w końcu do ciebie wprowadzić? Z naciskiem na to ostatnie słowo mówiła Ashley. Poczekaj trochę, kochanie. Ona jest chora śmiertelnie. Może wkrótce wszystko samo się rozwiąże, powiedział poirytowany Alfred. Myślał przy tym, że jego żona wzięła tabletki i śpi i nie słyszy tej rozmowy. Co oni sobie myślą? Oni naprawdę chcą się mnie pozbyć. Sharon myślała z niepokojem. Wnioski nasuwały się same. Będąc kochankami, Alfred i jego asystentka zamierzali przejąć jej biznes. Pomimo tego, z powodu naturalnej naiwności, Sharon nie do końca wierzyła w swoje przypuszczenia i dlatego postanowiła dać Alfredowi ostatnią szansę. Czas mijał, a mąż zachowywał się jak dotychczas, coraz bardziej usypiając czujność Sharon. Przez cały ten czas kobieta miała jednak poczucie zagrożenia, które dosłownie wisiało w powietrzu, regularnie nawiedzając jej udręczone myśli. Gdy w końcu podzieliła się swoimi obawami z Billem, mężczyzna potraktował te informacje z powagą. Nie mówiąc o tym Sharon, zwrócił się do prywatnej agencji detektywistycznej, aby jej pracownicy przeprowadzili śledztwo. Stwierdzenie, że Bill był zszokowany wynikami ich pracy kilka dni później, byłoby sporym niedopowiedzeniem. Z raportów otrzymanych od detektywów mężczyzna dowiedział się, że Alfred Green nabył na czarnym rynku silną truciznę, która po spożyciu powodowała natychmiastową śmierć z powodu zatrzymania akcji serca. Najbardziej szokujące dla Billa było to, że trucizna nie pozostawiała żadnych śladów, co jeśli by się powiodło, gwarantowałoby Alfredowi solidne alibi. Nie marnując ani minuty, Bill poszedł na policję. Na szczęście dzięki informacjom od troskliwego mężczyzny, funkcjonariusze jeszcze tego samego dnia zatrzymali podstępnych kochanków. W kieszeni Alfreda znaleziono ampułkę z trucizną nieznanego pochodzenia. Sharon za cudowne ocalenie podziękowała Billowi, który po raz kolejny udowodnił jej swoją miłość. Ponadto Bill szczegółowo przestudiował historię jej choroby i skontaktował się z kliniką specjalizującą się w tych chorobach. Ku radości Sharon chirurdzy z nowojorskiej kliniki zaoferowali chętnie pomoc. To oznaczało, że kobieta spodziewała się niebawem lotu do metropolii, gdzie geniusze medycyny mieli spróbować przywrócić jej normalne życie. Operacja trwała ponad osiem godzin i zdaniem ekspertów zakończyła się sukcesem. Do domu Sharon wróciła dwa miesiące później. Czekał na nią Bill, który przez cały ten czas nie mógł znaleźć sobie miejsca z emocji. Przed sobą mieli jeszcze wiele szczęśliwych dni, oczywiście pełnych miłości i przyjemności. W końcu tam, gdzie są szczere uczucia, zawsze będzie panować rodzinne szczęście i wzajemne zrozumienie.